Siema! No. OP Volibear pod tanka, bo ostatnio zauważyłem, że został bufiki i ja jako abuser mety lekko no, bo ostatnio w ligę, bo MMR spadły. Ja z rangi też spadłem, niestety. Ale no co, gramy i się nie poddajemy. Robimy przewagę na linii, niszczymy oponenta, to jest najważniejsze. Po co to nagrywam? Nie wiem, bo oglądałem YouTube'a i stwierdziłem, że mi się nie chce oglądać i że w sumie tam sobie w ligę pograł. Nie chce mi się totalnie męczyć już z Discordem, bo na chwilę obecną nic ciekawego się nie dzieje, a mi się nudzi w domu, więc ja bym tak pomontował, pograł, ponagrywał komentary, oswoił się ze swoim głosem, z jakimś gadaniem. Mam cwela na topie. Spokojnie, spokojnie. Nienawidzę grać na Singeda, bo ogólnie problem jest taki z Singedem, że totalnie nie ogarniam, jak się na niego gra. I problem jest taki właśnie, że niestety, ale ten Singed będzie chciał robić sobie prio. Ja nie wiem, jak to skontrować. Nie będę ukrywał, że po prostu nie wiem, jak to skontrować. Nie nauczyłem się i Gostek już ma totalnie lepsze pozycjonowanie i już popełniam błąd taki, że to tankuje. Mam tureta od tego. Więc nie wiem, co ja w ogóle odpinkalam, co nie, ale no już stało się, to się stało, już nie będę płakał. Rozlałem mleko i nie dobiłem minionów, gdy on ma full wszystko. No to będzie nie najłatwiejsze dla mnie, nie będę ukrywał. A, on poty zużył. No to patrz, patrz to. O kur... Czaki pieczone. Dobra. Ale on wbił level. Ja też wbiłem level. O, pota, pota. Dobra, szczerze nie mam pojęcia, co on odpierdziela, ale <laughs> gostka posrało. No i co? Co mogę powiedzieć? Spadłem do G3. W <laughs> poprzednim sezonie wbiłem platynę. Mój pik to było zbliżenie się do P1. Niestety nie wbicie go <laughs> i spadnięcie do P3. Totalnie, totalnie nie podoba mi się nowy sezon. W sensie ja byłem totalnym fanem zmian i wszystkiego wokół, ale teraz trochę mnie to No to zostajemy na linii. Teraz, gdy upadłem i widzę, że nie radzę sobie w tym sezonie, to jest problem. Ogólnie ja na ogół mainuję topa, dżunglę, wiesz. Wiesz, jest kolorowo, tak? Ale nie mówię, że jestem kimś wybitnym.
Nie mówię, że jestem... O kurde! Jankosem League of Legends. Ugryzę go. No i się wyhealuje. Proszę, proszę nie. Zbudujmy tą przewagę. Totalnie nie wiem, jak rozbijać lane'a i w ogóle... Kurde, Minion Wave'a. To jest coś, czego muszę się nauczyć. Obejrzałem w luj filmów, w luj wszystko. Nie potrafię. Nie ogarniam. I nie ogarnę. Znaczy ogarnę, co nie? A, nie mam many. On zaraz wróci, no już fajnie byłoby się cofać jemu. O, teraz mu by się rozbił Minion Wave, ale powinienem w ogóle pójść głębiej, ale to tam mniej. Teraz bym się rozbił, ale przyszedł. I to jest może źle, że wygoniłem Xina, tak sobie myślę, na dłuższą metę, ale no. Dobra, chwila, bo ja miałem to budować. Nie wiem, zbudujemy to póki co. I już widzę, że jest pod moim tym. Zajebiście, chwilę mnie nie było, sekundę. Ale przewagę mam nad nim straszną. Na pół levela to jest dość straszny wynik, tylko że on teraz poszedł na Void Grubsy. A kogo oni mają? Nocturna. Ajajaj. Dobra, schodzimy. Właśnie nie mogłem jakoś wcześniej zejść. Znaczy mogłem, ale... Ty, ale on mnie... O Jezus. Dobra, zostaję na piskle. Zostaję na piskle. Niepotrzebnie weszłem w to, ale spokojnie. O, to jest bejcik, to jest bejcik. Nie! Jestem głupi, ale spieprzyłem. Dobra. Nie, <laughs> ja pierdzielę. Dobra, to się odrobi, co nie? No i co ci mogę, stary, opowiedzieć? Ostatnio byłem chory i powiedziałbym, że z chęcią bym wykorzystał ten czas na pomontowanie jakiejś pierdółki, no bo wiesz, trzeba, wiesz, się rozwijać. Ale jakoś tak totalnie mi się nie chciało. I skończyło się na tym, że nic nie zrobiłem, dosłownie nic, nie ogarnąłem niczego, nie zrobiłem niczego. Jest taka tragedia, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo się wyspałem, jest gites. Tracę w luj farmy teraz, ale trudno. Myślę, że pójdę w to, bo nie czuję, żebym dostał taki damage w tej gierce. W sensie, jeśli będzie trzeba, nie wiem, po co to kupiłem, tak szczerze. Bo teraz powinienem pójść w to, bym miał leczenie i przy okazji zabijanie minionków. Nie to, kurde, co ja gadam? W Unending Despair, ale... A bo nie w kurde, poczekaj, ten nowy item pod AD. To! To! Unending Despair, ta.
Co to robi? No to wygląda jak taki, no ten. <laughs> Solar. Solari? Tak? Nie? To wygląda jak Sunfire. O! No trochę mi zajęło zastanawianie się. No co no, ja jestem useless top lanerem, ja sobie będę stał na topie. Na chwilę obecną. Ty, a może ja Singedem powinienem grać, żeby się nauczyć, nie wiem, tu robić różne fiki masy, wygibasy. Totalnie nie warduję, przestałem wardować jakoś, nie wiem, co się ze mną stało, ale przestałem wardować. I jest to problematyczne o tyle, że no przecież wardy to jest główna część ligi, tak? A ja trochę przestałem wardować i powiedziałbym, że zrobił... O, ho, ho, zrobiłbym jego blok, gdyby nie to, że jest on tutaj. I jest kolejny ziutek tutaj i powiem ci coś jeszcze. On zużył Ghosta, będzie chciał to robić. I teraz powiem ci jeszcze inną rzecz. Mam przewagę, bo oni nie mają Ghosta. Ziutek z mida się cofnął. My... Nie, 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 po co on to zrobił? Po co on to zrobił? Jest totalnie bez sensu, Ghostek. Dobra. No, o tym mówię, ziutek. A! O kurde! Rzemka kuwę odpieprzył. No ja się tutaj nie zamartwię, ja się jeszcze sfarmię, tak? Dobra, cofniemy się. Zastanawiam się teraz, bo okej, mama Jeniany. To by mi się przydało, ale nie wiem, czemu w ogóle przestałem tego recalla, ale dobra, to już tam trudno. I on teraz będzie mnie buszował. To mi da strasznie dużo przeżywalności. A tak strasznie dużo. No i teraz się zastanawiam, no bo nie wiem. Wolałbym Fimbulwintera złożyć, bo Fimbulwinter daje mi tarczę. A że ja mam runy, które mi zwiększą, wiesz, szybkość kastowania się itemów, to no ja nie wiem, czy my tam coś możemy grać, chłopaki. Chłopaki. No ja bym tutaj nie ryzykował. Niestety, ale oni sobie to zrobią. No i nic na to nie poradzę, tak? Zobaczymy, jak to później wyjdzie. Bo póki co, no spoko, wygrywamy, co nie? Ale ja nie mam zwardowanego, zaraz mi tam wbiją, zaraz mnie zabiją, zaraz będzie tyle z mojej gry. Zaraz będę obwiniał cały świat, ale no, takie życie. Takie życie toplanera. Zaraz będą mnie obwiniać, że nie schodzę. No i mówiłem, że zrobię. Nie możemy swojego ego, nie może nam upaść. Szczerze, zbudowałbym pierwszego Fimbulwintera. Winter's Approach, ale no dobra, nie wiem, złożę tak. Powinienem jeszcze Warda kupić, ale trudno. Ten Singed się dobrze pozycjonuje, no i to jest problem właśnie, że ja bym chciał powiedzieć o czymkolwiek innym, ale nie mogę mówić o niczym innym poza grze, bo po prostu nie mogę się skupić. Ale miałem strasznie dużo do powiedzenia. No tak, pomyślałem sobie któregoś dnia właśnie, że no któregoś dnia wczoraj, czyli w niedzielę, że kurde, naprawdę ostatnio moje życie jakoś tak, no wydaje się być mierne. Nic nie robię, jakoś tak, ale mnie wykupciał, że nic nie robię, jest to takie dość niesamowite. Czemu ja to zrobiłem, ty? Ty, bo ja się daję mu jak pieskowi, co nie? Tak.
Bo za dużo movement speeda, a ja zrobię taki myk, patrz. I on teraz się przestraszył. On się teraz przestraszył, a ja go mogę tak cyknąć, pyk, i on nie spodziewał się tego. I on jest martwy. Opa! O czym mówiłem? To właśnie tak sobie pomyślałem, że właśnie chciałem grać w ligę. Nikomu z moich ziomków się nie chciało grać w ligę, więc ja sobie stwierdzam tak. Dobra, lubię oglądać filmy, lubię robić filmy, bo robię, tak. Ale też w sumie kiedyś się zastanawiałem, czemu ja nie robię takich. Takich po prostu se pogadam. No i głównym mi się wydaje, że powodem było to, że ja nie za bardzo przypadam za swoim głosem. Ja stwierdziłem, o, opa, opa, to jest moment, w którym wszystko to się zmieni. Moje życie obraca się o 180 stopni. I właśnie mnie Singed zabije. Bo mnie gankuje, no a nie, Nocturne gankuje mida. To znaczy, że muszę się zawijać, jak tylko zabiję tylnie miniony. Ale, dobra, on nie spuszczuje, ja bym mógł stepać na... Nie mogę stepać na mida. No bo to też nie mogę. On teraz robi Heralda. Jest strasznie, strasznie źle, tak będąc szczerym. Strasznie nieprzyjemna sytuacja. W ogóle to siedzi mi w moim eku niepotrzebnie. I zastanawiam się, co ja z tym teraz zrobię. Chciałem, żeby mu się to nie straciło, ale widocznie ja stracę na tym. Chyba że dobiegnę do kanona. Chodź tu, kanon. Apa! No nie wiem, no. Nie mam się co z nim bić z jednej strony, a z drugiej tu jest teamfight, więc tam idę. Zauważyłem, że jak mówię, to mam coś takiego, że w pewnym stopniu ciężej mi wypowiadać słowa, w sensie mówię coś, mówię coś, co nie? I nagle mam takie, że nie wypowiem jednej litery w całym wyrazie. O, przed chwilą to miałem. To jest takie upierdliwe, mi się tak wydaje. Bo wyobraź sobie, że chciałbyś poprowadzić sobie normalną konwersację, ale mi się wydaje, że to utrudnia. I za często też mówię, ale nadrobimy to, nadrobimy. No i co? <laughs> Dostałem pochwałę za pierwszy film od 3 lat. Miałem robić drugi i jest w trakcie produkcji, tak, ale nie będę ukrywał, że obecnie jakoś tak nie mogę znaleźć czasu, bo okej, mógłbym się za to wziąć, ale teraz na przykład chcę zrobić to, pogadać sobie, pograć. Na weekendzie mógłbym to zrobić i myślę, że z chęcią to zrobię. Jak będzie, to już zobaczymy, ale idę obecnie na Singeda albo na Mida, bo w sumie to mnie pieprzy to, co on robi i muszę przestać przeklinać, to jest też dobry powód. Ale no co, póki co robimy, co no oglądałem się KMT i muszę przyznać, że jak usłyszałem w jego filmikach na drugim kanale tą muzyczkę z Zeldy, to se pomyślałem, o, bo jest to takie sentymentalne dla mnie, nie będę ukrywał. I to wszystko dlatego, że kiedyś, jak miałem znajomych innych, <laughs> to pokazali mi Dead Cellsy. I jak grałem w Dead Cellsy, to jedyne co robiłem, to właśnie słuchałem to do tej muzyki i O ku... Uciekł. No dobrze. No i teraz pytanie, co ja mam zrobić w tej sytuacji, co nie? O, tu jest Jhin, ale... To mogę zrobić na przykład. A tutaj spanikowałem. Ty, żeby mnie nie zabił. No i mnie zabił ten. Ja pierdzielę. Co tu się stało? <laughs> Niesamowite. Dobra, tak szczerze na nich nie wiem, do czego mogę wykorzystać tego cloaka. Nie mam pojęcia. On siedzi w moim eku, bo kupiłem go na Singeda, ale teraz jest totalnie nieprzydatny. No i teraz też go nie sprzedam, bo chyba, że... Ajajaj. Ale wiesz, co możemy kupić? O tak, to możemy. Dobra, musimy zobaczyć, jak właśnie działa Fimbulwinter, bo ja muszę przyznać, że nie wczytywałem się. Ale widzę, że już mi się podoba i że no, jak wpadnie w ręce Wolimisia, to uhuhu, uhuhu, tarczy będzie dostawane, że to szok. No i tutaj się zaczyna już pierwszy problem, czyli pewien gazownik, malarz. Ale Gostek, dobra, tak szczerze, to zarówno ja i on zintowaliśmy, bo ja chciałem sfokusować pana dziecko smoka, ale nie mogłem. Czemu? No bo nie wiem, jakoś mnie to powstrzymało emocjonalnie. <laughs> Damage Shield już 800 HP? Dobra, broken ten item. Boże, ten item jest rozwalony totalnie. Ty, i on jest dodaje coś takiego, że jak jest fioletowy napisik, to uhuhu. Boże, a mogłem kupić to. Boże, Liga Legend, jakie tutaj zmiany. Kiedyś tego nie było. Kiedyś to nie używałem Botrka, jak jeszcze był do używania. Albo Gunblade'a. Może dlatego rzadko je kupowałem. Każdy się nimi jarał. No i ja nic właśnie nie zrobię. Ja biegnę, biegnę jak głupek. No, trochę tak. No ja sobie zrobię tego. Blue Buffa. No dobra. Ty, ona zultowała Blue Buffa? Ona chyba nawet Blue Buffa nie trafiła, jakby, o ile się nie mylę. 20 missing health'a? Dobra, ważne, że my zyskaliśmy blue, co nie? Blue. Blue daje nam straszliwą przewagę. Ja mam teraz na przykład zrobić Barona. I tak totalnie szczerze, zły wardzik, ale trudno. Ja bym tutaj postawił Barona i... Albo zabił Singeda i zrobił Barona, bo to też jest mądry plan. Tylko że... Chodź. Dobra, dobra, dajcie spokój, dajcie spokój, dajcie spokój, bo tu się zaraz wywalisz, Gostek. Gostek. No i nie zrobimy teraz na przykład Barona, bo... Ej, nie, zróbmy Barona. Zróbmy Barona i się cofnę i uratuję. Chodźcie, no chodźcie. 14 sekund, no w 14 sekund mi się wydaje, że możemy nie dać rady. Smolder za... Dobra, tak szczerze, że Maokai zabija mojego Heimera. W ogóle czemu jest Heimer na ADC? To już jest jedno pytanie, ale walić to. Myślę, że to, że mamy otwarty inhib, wcale nie zmniejsza naszych szans na wygrane, a wręcz zwiększa je, bo duże miniony dają strasznie dużo golda i myślę, że bardzo łatwo możemy to wykorzystać. Proszę, nie, proszę. Dziękuję. Miłosierny A, to jest support Lux, dobra. No i kto się wywala? Tam się dzieje strasznie.
No ja straciłem dużo czasu i Xin gdzie się wywalił? Xin się wywalił w fajcie. Nie będę mu nic pisał. Ja jestem oazą spoko. A, 4-7. Uhuhu. Uhuhu. No wygrywamy, co nie, ale chodzi o to, że ich zgranie jest lepsze. A ja na przykład teraz nie mogę stepać się na topa, bo no po prostu zaraz tam pójdzie enemy top laner i tyle będzie. Za chwilę obecną czekamy na... O kur... Ja mówię o znalezieniu okazji, a to oni nas znajdują, szczerze. Padamy jak muchy. Sorry, oni padają jak muchy. Ty, ale... Serio. Ja! Boże, boss, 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 młody boss to ja. Dobra, tak szczerze, tepam na topa. Albo puszuję bota. Ja mogę stepać na topa, bo spuszczać bota, naprawdę ja mam teraz tyle opcji. Tylko, że... Dobra, Heralda jeszcze, znaczy Heralda. Barona jeszcze trochę zostało. Zaraz zobaczymy, bo ja bym już tutaj co nie zrobił taki myk, ale ja nic nie biję. Dobra, nieważne. To jest strasznie głupie, co ja zrobiłem. Strasznie głupie. Strasznie głupie, ale widzę, że ich top laner nie jest zbyt mądry. I na przykład ja też nie jestem zbyt mądry. Ale to już mniejsza o to, bo ja ucieknę! Ja ucieknę! Kurde, myślałem, że ucieknę. <laughs> No, za długo, to jest właśnie ta chciwość. Mógłbym stepać na topa i go spuszczać, tylko że problem jest taki, że gdy już tam będę, to oni już mogą użyć TPK. Oni już będą strasznie nas puszowali, a mój dżungler ogląda mapy i mnie to strasznie irytuje, bo mógłby oglądać i byśmy nie zabijali, Boże! Jednak kocham moich miernych dżunglerów, ale naprawdę mógłby spojrzeć na mapę, bo niepotrzebnie ryzykuję. Na przykład teraz, zobacz to. Widzisz go? Widzisz go? Gostek? Gostek przeżył, okej, ale mamy taką sytuację na tym midzie, że nawet setopa nie spuszuję, bo już jego porobię, okej, jego jestem w stanie. 7-8, 3-3, ja jestem potężniejszy, tak mi się wydaje. Gdyby nie grał Nocturnem, to mógłby mi sprawić problem. Choć tak nie, szczerze, po prostu ja gram Broken Championem, ale no ja nawet nic nie zrobię, bo oczywiście jest tu Maokai, tak? No i co? No i co, widzisz? Ja mu zadałem, stary, nic. Pamiętasz, co mówiłem o swoim dżunglerze? Teraz to ja jestem miernotą. Tylko że... No i teraz on zultował mida i ja już... Ciekawe, czy ja coś zrobię. Ciekawe.
Oczywiście, że zrobię, Boże! Bo zadam Drututa na krzanie, naprawdę. O, wiem, co ci powiem a propos Drututa. Jak oglądałeś Drututa, to wiesz, że mainował on i Kleda, i Kamilę. No i nawet miał, choć albo ma, nie wiem, ma Pepe Kamil na tym, na profilowym. I po części od niego, po części od filmu Jankosa, jak zrobił jeden challenger na 5 ironów, zacząłem grać Kamilą. I pamiętam, Boże, jaki ten champion był wspaniały, jak ja się nim bawiłem, po prostu to był champion, którego ja szukałem całe życie. A potem dostała nerfy, ale wiesz, znajdzie zawsze miejsce w moim serduszku. Powiedziałbym, że Kayn też znalazłby miejsce w moim serduszku, tylko problem z Kaynem jest taki, że on jest rozpieprzony. To jest coś, co nigdy, nie wiem, nie było w mecie. Grałem nim na topie, było super. Ja wiem, że Kaynem się nie gra na topie, ja miałem 50 level, ok? Ale grałem nim na topie, było super. Potem weszła meta na Red Kayna. Potem zaczął się moment, gdzie Kayn miał tego buga, gdzie atakował na całą mapę i nie dało się grać w Lola, Kayn został wyłączony. No ogólnie tragedia, tak? Do tej pory Kayn jest obleśny, po prostu jest obleśny, bije za dużo, robi za dużo. Dla mnie jest to niesamowite. Nie wiem, po co ich gonicie, ja mogę tankować. Naprawdę, nie gońcie ich. Dla mnie jest to po prostu obrzydliwe, jak ten champion jest OP. I mój Xin myśli, zaraz zacznie obwiniać cały team, że nikogo tam nie ma. Ale Gostek powiedziałbym, że przeżyje, ale nie przeżył. No on też sobie nie przeżył, no bo czemu mieliby przeżyć? Dobra. Ja jestem typem agresora. To ja. Chodź tu. Do pana. Dobiegnę, dobiegnę. No przecież oni sobie, co oni sobie myślą? Patrz, teraz walę to i TPK. Nie mogę walnąć TPK. Mogę. I moja Lux, o dziwo, przeżyła. A teraz bym się skampił tu, tu. Pa. Gostek nie wie, co się dzieje. Znaczy, no dobra, my mu nic nie bijemy, co nie? Ale nie, że on też mi coś bije. Bardziej mojej Luxannie i on ją chyba nawet zabije. Ty, niezły ten champion. I got a o kurde. Dobra. Jak mówiłem, według mnie ja mam straszną przewagę nad tym gostkiem i... Kurde, ja mogę tutaj robić 1 na 5, no błagam cię. VOLIBEAR. VOLIBEAR, kto tego czempiona napisał? Halo? Riot Games. Oni niech se robią, ja będę tutaj obserwował z tyłu. Właśnie powiem, że tutaj bym go... Opa! Tak go wywęszę. Oj, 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 to był zły, zły ruch. On by go zabił, ale ja się boję tak szczerze fajtować w tym momencie. Ja bym się cofnął, kupił to. Kupię hydrę, tak, tak dla beki kupię hydrę. I co myślisz, że tutaj AP?
Mana regen. Gdyby nie fakt, że nie mam regenki many, to bym tego nie kupował. Ale to, że jestem tak manożerny, mimo to, że naprawdę mam dwa koła many, jak ja patrzę, że mi mana schodzi do połowy, to jest jeszcze okej, jest git, ale jak ja widzę, że moja mana ma tak spadać, zgaduję, że nie, i tak nie spadłaby poniżej tego, ale no dobra, mam full many, trochę spanikowałem. No ale co no, przezorny zawsze ubezpieczony, tak? Jakiejś lepszej poty też nie miałem za bardzo do kupna. I co, ja sobie spuszuję topa, bo obecnie, nie, tak szczerze on to może zrobić, jakoś mi to nie przeszkadza, bo i tak nie zrobi to jakoś przewagi, a oni się teraz nas boją, my tego też jakoś nie możemy teraz bardzo wykorzystać, bo oni się boją, teraz się będą chcieli cofnąć moi, ale ja to spuszuję, no i puszujemy kolejnego. I gdy oni nam otworzyli jednego, to patrz to. I ja mogę tankować. I ja to będę tankował, bo ja po prostu mogę. Nikt mi nie zabroni. Ja jestem wielki pan VOLIBER. No i zobacz, widzisz, ile ja mam HP? Nie wiem. Halo, VOLIBER do nerfów. Dosłownie. Koniec gierki, tak? Darmowe LPki. Szukacie darmowych LPków? Dzwońcie do Volibeara. Powiedziałbym, że zagrałbym jakiś off-meta buildem. I mam na to ochotę, ale nie Volibearem, kimś innym na pewno, bo tak. Ale co mogę powiedzieć? GG, łatwy winek. Bra! <laughs>